Dzień dobry, Katarzyna Gajda. Znajdujemy się w pracowni plastycznej Łowickiego Ośrodka Kultury, a porozmawiamy z Izabelą Majchrowską z Łódzkiego Domu Kultury o kolorowej lokomotywie. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
W tym momencie odbywa się druga tura kolorowej lokomotywy. Pierwsza tura to były dzieciaki z Łowicza, w tym momencie są dzieciaki z Nieborowa. Powiedz mi, jak wyglądały pierwsza tura tych zajęć?
Dzisiaj mamy zajęcia, warsztaty z rękodzieła i sztuki ludowej i to jest jakby działka mojego ośrodka, dlatego dzisiaj tutaj z Wami jestem. Warsztaty rękodzieła obejmują takie rodzaje zajęć jak plastykę papierową, czyli nie tutaj, gdzie jesteśmy, tylko piętro wyżej, wycinanka i kwiaty z bibuły. Mamy plecionkarstwo ze sznurka, wiklinę z panią Teresą Maciejak, też tam na strychu się odbywają zajęcia, oraz rzeźbę, czyli pracownia, w której jesteśmy i po wyrzeźbieniu dzieciaki mogą malować swoje rzeczy. I to jest jakby cały zakres warsztatów z rękodzieła, które są elementem kolorowej lokomotywy, ponieważ poza tym mamy jeszcze projekcje filmowe w Ełdeku, wycieczki w Łagiewnickim Lesie, tam jest taka ścieżka ekologiczna prowadzona przez pracowników, oraz plener malarski, zajęcia z fotografii i to zajęcia odbywają się w parkach krajobrazowych naszego województwa. Takie plenery i ta grupa, która dzisiaj jest, jeszcze jest przed takim plenerem. Mam nadzieję, że będą miały dobrą pogodę.
Powiedz mi, jak długo potrwa ta druga grupa i ile ogólnie osób uczestniczy w całych zajęciach?
Każda grupa to 42 osoby. To są dzieciaki, które uczestniczą w projekcie od samego początku. Łowicka grupa miała dokładnie tyle samo osób. Taka grupa dzieci przechodzi przez trzy rodzaje warsztatów, o których opowiadałam przed chwilą.
Chciałabym jeszcze o taką rzecz zapytać. Inicjatorem Kolorowej Lokomotywy jest Łódzki Dom Kultury. Działacie pomocowo, generalnie pomaga Wam Łódzki Ośrodek Kultury. Czy Wy, wychowawcy, przyjeżdżacie z Łodzi? Pomaga Wam ktoś z Łowicza, czy sami prowadzicie wszystko?
Więc wygląda to tak. My z Łodzi przyjeżdżamy z twórcami ludowymi. Na miejscu przyjmuje nas ośrodek. W tym momencie jest to Łowicki Ośrodek Kultury. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że nas tutaj tak przyjęli. I są jeszcze opiekunowie grup. Dzisiaj mamy nauczycieli ze szkół. W czasie wakacji byli to głównie opiekunowie z ośrodków kultury. I wszystkim bardzo dziękujemy za pomoc, bo byśmy sami nie ogarnęli całej tej grupy dzieci.
Jakie miasta jeszcze włączyły się w Kolorową Lokomotywę?
W sumie mamy 12 ośrodków. Mam nadzieję, że z pamięci będę potrafiła je wymienić. Mamy poza Łowiczem Zelów, Piotrków Trybunalski, Radomsko, Bełchatów, Sieradz. A, żeście mi zadali pytanie.
No, wszystkich nie musisz wymieniać.
Jezu, naprawdę, teraz nie mogę sobie przypomnieć, ale 12 ośrodków, pełna współpraca.
Czy Łowicz jest na początku, na końcu, na półmetku?
Łowicz jest pod koniec już zajęć. On w ogóle wziął udział we wrześniu i we wrześniu skończymy.
Okej, czego można Wam życzyć?
Nam jako realizatorom projektu.
Tego już nie będzie. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.